Rzemiosło w ogóle było, rzemiosło to było coś, co człowiek mógł powiedzieć, że jest w stanie zrobić ręcznie od początku do końca. To było rzemiosło. Tak się rzemieślnikiem nazywano człowieka, który daną rzecz wyprodukował od początku do końca. Potrafił to zrobić. Dziś wiecie Państwo, że ludzi, którzy potrafią zrobić coś od początku do końca, nie ma. Dzisiaj się wymienia rzeczy, no, wyjmuje się jedną, wyrzuca, wkręca się drugą i ona jest. Ona jest, nikt nie wie, w jaki sposób ta rzecz powstała. A dawniej rzemieślnik był w stanie zrobić taki mikrofon od początku do końca, na frezarce, na tym, na tamtym. Zrobił i był. I było to gotowe. To ramię było gotowe. Natomiast dzisiaj nie ma. Dziś jest